Minęło kilka miesięcy. Właśnie wracałem z pracy, kiedy zobaczyłem na telefonie powiadomienie z naszej rodzinnej grupy. Siostra znowu czegoś potrzebowała. Mamo, mam problem. Urząd odebrał mi zasiłek. Ktoś doniósł. Zanim zdążyłem cokolwiek odpisać, mama już zareagowała. Jej wiadomość była pełna paniki. Co? Jak to? Kto mógł to zrobić? Spojrzałem za okno samochodu. Mijałem właśnie zjazd do mojego nowego domu. Tak, nowego. Od kilku tygodni mieszkam w miejscu, o którym zawsze marzyłem, z dala od tego całego zamieszania. Przez chwilę myślałem, żeby nic nie pisać, ale w końcu postanowiłem zareagować. Może czas w końcu zacząć pracować. Ja też zaczynałem od zera. Odpowiedź Anety przyszła natychmiast, jak zwykle pełna pretensji i oskarżeń. Ty nic nie rozumiesz. Masz dobrze, to łatwo ci mówić. Tym razem jej słowa nie zrobiły na mnie wrażenia. Poczułem dziwny spokój. Wiedziałem, że podjąłem właściwą decyzję. Miałem dość bycia bankomatem i emocjonalnym workiem treningowym dla całej rodziny. Rozumiem. Rozumiem więcej niż myślisz. Ale teraz ja żyję spokojnie. W moim domu, z moją rodziną. Bez kłamstw, bez poczucia winy. Wysłałem wiadomość i wyciszyłem powiadomienia. Wjechałem na podjazd. W drzwiach czekała na mnie uśmiechnięta żona. Z domu dobiegał radosny śmiech dzieci. Okazało się, że siostra od lat oszukiwała urząd, wyłudzając zasiłki na dzieci, których nigdy nie miała. Gdy prawda wyszła na jaw, reputacja rodziny legła w gruzach. Ale ja byłem już daleko. Nie czułem satysfakcji z ich nieszczęścia, czułem ulgę. Ulgę, że w końcu odciąłem się od toksycznej przeszłości i zbudowałem własne, szczęśliwe życie na własnych zasadach. Czasem najlepsze, co możesz zrobić, to po prostu zadbać o siebie. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca tej historii. Jeśli chcecie poznać więcej opowieści o tym, jak ważne jest stawianie granic, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia.